Cześć, moi widzowie, tam paru widzów, ale cześć. Witam, że sporo, dlaczego jestem tak samo ubrany, wszystko jest tak samo, tło, wszystko. E, bo od razu po Minecrafcie nagrywam to, tak? Ile można nagrywać somę, trzeba coś zmienić w końcu. Mi się odechciała powoli właśnie tą somę grać, dlatego trochę tak zmieniłem. No jak Minecraft okazyjnie będzie, nie? A spore tam to zależy. No więc tak, chory jestem nadal, no bo od Minecrafta nie minęło trzydzieści sekund. Przy nagrywaniu. Mamy tak, mamy spora, e, o to chodzi? Nie wiem, o co chodzi. Grałem kiedyś w demo, to się tworzyło tylko postać, dobra. Co mamy do wyboru? Mamy do wyboru jakieś pokebole. D, powiedzmy, że tu o, dużo zielonego jest i woda jest też, taka trochę ziemia. I mamy tak, faza stwora, faza kosmiczna. Zachowuj, zacznij od podstaw, pielęgnuj swoje dzieło od początku morzu do końca stadium ewolucji. Powstaje istot rozumnych interpretem episka obraz ewolucji przez spor. Chyba to, nie? Wybierz sposób żywienia. Roślinożerca czy mięsożerca? Tu jest dużo roślin i w ogóle, ale mięsożerca to będzie taki koksu, nie? Wziąłem sobie mięsożercę i mamy tak, poziom trudności. <coughs> Dlatego, że akurat do pierwszy raz to gram pierwszy raz. Niby, ale nie chcę być lamusem. To sobie weźmiemy normalny. Endymion, nie, to będzie się nazywać Bre... Bretkon. Bretkon, tak, Bretkon. Breciukon by było źle, to będzie Bretkon. Jestem przeziębiony, sorry, no. Mówiłem, mamy... W ogóle mam... Zobaczyłem, że jest o wiele inna jakość na monitorze, a na telewizorze, nie? I nie wiem, czy wy te paski macie. Ja też. Walić intra! Walić, dobra. Decyzje podejmowania w kolejnych fazach gry Spore będą mieć wpływ na dalszy przebieg rozgrywki. Aha, spoko. Coś jak Agario, rozumiem. No to co chodzi, to mam mieć planktona. Śrubaki. Ty mama. Nieładnie tak, puka się.
A też zaraz jadę. Ole roż... Żrumungaria. Goni mnie! Dawaj robako, ty chodź tu. O, coś się dzieje. Będzie krótki odcineczek, ja mówię, no bo zaraz, bo jedziemy, zaraz jadę. Tam jest mój partner. Całus. I jest dziecko, tak jak w gimnazjum. Jakiś kolor. Żółty. Zielony. Nie, żółty idzie chyba, okej. Paski. Nie. Kropki. Nie. Um. No niech będzie taki trochę żółwiowy, nie? Teraz może być zielony, dobra. Dobra. I tutaj mamy kolec. Myślę, że tak będzie ok. Ha, kółeczkiem, tak? Taki szczurek. O! <coughs> Nie wiem jak obrócić kamerę tak z boku, nie? Sorry, jak się obraca? Aha. Panie, nie wiem.
Ej, obróć. Bret. Gatunek będzie się nazywać Breciu. Breciu Row. Opis. Mega. Me. Mega, mega. Tagi. Hy. Jest okej, jest okej, jest okej. Jest okej, tylko to obrócić. Dobra, wrócę. Jestem z powrotem, nie było mnie pół godziny, byłem w Londynie. No na serio byłem w Biedronce, żeby sobie kupić soczek. Taki, oho. No my heart to sobie wziąłem po drodze, dobra. I co my tu mamy? Mamy tego gościa. Nadal nie wiem, jak to się obkręca. Zmęczyłem. Kurde. Chyba zadzwonię do Gimpera. Hm, jasne. Zadzwonię do Gimpera. Nie wiem! Fuck! Altem się kopiuje. Przyznałem Enter. Coś skrzaniłem chyba, ale powiedzmy, że niech tak będzie. Żona moja, to moja, odrobimy się robaczkę, k k k. What? No, to musi być to samo, nie? To samo. <coughs> Będzie nas więcej. Dobra, super.
Jest nas teraz więcej. Co? A, o, myszka. O, wielki robot. O, jeszcze trochę i będziemy pochłaniać wszystko i wszystko. Um, nom, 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 nom. Niam, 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 mięso. Mięso. O, wielkie robaki. Agario, dawaj. Trochę jest tych trybów. To ja mogę to wpuścić. Jeszcze się mięsożercą, no wiecie, no. Wow, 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 wow. Chyba zginąłem. Jest coś mi się wydaje, tak. Ale tam jest wielkie coś. Dobra, zgwałcimy ją i kończymy odcinek. Bo straciłem rachubę, bo <laughs> zatrzymałem odcinek.
Jakoś może to można wydłużać jakoś. O, nice. Ole super. To jest niezniszczalny. Po co mi to przyszło? Siostra jej przyniosła, patrzcie. Ha, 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 hashtag B, hashtag B. No tu, tu, o. Tu też macie. Hashtag B. <laughs> No i dobra. I to by było chyba na tyle z tego odcinka. Tak, z tego odcinka to było na tyle. Subskrybuj, lajkuj, komentuj, ja takie tam rzeczy udostępniaj, to nie wiem, jak ci się chce i masz ochotę, możesz swoją tablicę zasypać tymi subskrybencjami i innymi pierdołkami. Gdybym był roślinożercą, to bym to wszystko zjadł. O, patrzcie, czego zobaczymy tak szybko się to się stanie z tym. Bo ja teraz mogę go kuć. Ale szybkie ustrojstwo. Widać, że roślinożerne. A nie ma się uciec, typie, już po tobie. Zjemy go. Jak Burgles. Dobra. No kończę odcinek, jak dobijemy już tutaj ten kawałeczek, nie? Już będzie myślę spoko. I jeszcze ostatnią rzecz trzeba zjeść. O, weź tutaj też. O, jest mały taki dzieciak. O, mięso. Wow! Jest, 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 omiń to! Yeah! Dawaj potwale. Wszyscy wychodzą, wychodzą z mojego pokoju, nie pukają, nic, nie no, po co? No, mieliśmy odcinek kończyć. No zjedz tego roboka! Cwaniaku, ty. Dobra. I tak to było na tyle, jak się podobało, to sub, subskrybuj, komentuj. To, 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 to już mówiłem. Zróbcie, zróbcie to, co po prostu przed chwilą mówiłem. Tak więc, cześć, na razie, hej.